Witam w kolejnym filmie. Tak jak widzicie, zaczynamy od razu od kręcenia drugiej warstwy płyty O S B. A dla osób, które trafiły tutaj pierwszy raz, szybkie wprowadzenie, gdzie jesteśmy i co tu się dzieje. Także na początku wyglądało to tak. Tak jak widzicie, stare poddasze, stary drewniany strop, pozarywany, pognity, trochę porządków i wygląda to już następująco. Potem wypoziomowałem stare belki, przykręciłem łaty, zrobiłem instalację kanalizacyjną, wodną, prądy, tak to już się prezentowało. Później szybki zasyp celulozy, pierwsza warstwa. No i wracamy do kręcenia drugiej warstwy. Dobra, jeszcze z takich technicznych informacji, płytowane dwa razy osiemnaście, O S B zwykła bez walcu, płytowane ze szczelinkami. I teraz tak, wkręty cztery na siedemdziesiąt, także górna część wkręta jest bez gwintu, mniej więcej połowa, także to, co jest w tych dwóch płytach O S B, jest jakby bez zwojów, dzięki temu płyty bardzo dobrze dociąga, nie ma problemu, że gdzieś to się podnosi, nie chce dociągać. Rozstaw rusztu czterdzieści jeden i pół, także to jest wielokrotność, wielokrotność tego rozstawu daje nam długość płyty O S B. Chociaż powinno być ciut więcej, ponieważ robię te szczelinki między każdą płytą, tak aby później to nie skrzypiało i nie obcierało od siebie i żeby płyty miały powiedzmy miejsce na delikatne spuchnięcie w razie jakiejś tam zmiany wilgotności. Dlatego ten rozstaw powinien być o ten milimetr czy dwa nawet większy, ponieważ tutaj płyty musiałem nieraz te całe około centymetra ścinać. Kręcono oczywiście na mijankę, tak żeby łączenia z pierwszej warstwy nie powtarzały się z drugą oraz przesunięcie obu płyty, czyli pierwszą warstwę zaczynam tutaj od połowy z półek, a teraz tak widzicie zaczynam sobie z całej. Tutaj w tym miejscu będzie brodzik, jest tak to rozmierzone, aby cała płyta wypadała pod brodzikiem, tak żeby pod całym brodzikiem nie było żadnych łączeń. No i tutaj druga warstwa idzie już zdecydowanie szybciej, wygodniej, można normalnie, bezpiecznie chodzić. Nie trzeba uważać, gdzie się staje, żeby tam, tak jak przy pierwszej warstwie, że można gdzieś tam wpaść w wełnę. Tutaj można sobie spokojnie chodzić. Ważne, aby rysować sobie kreski na pierwszej, jak i drugiej warstwie, tak żeby widzieć, gdzie kręcić i gdzie są łaty, tak aby przypadkiem nie trafić w rurki, które są pod płytami. Bo wtedy trzeba by rozbierać spory kawałek podłogi, aby to naprawić. Masa pracy niepotrzebnej, także lepiej na to uważać. Płyty kręcono najpierw tylko obwodowo, tak żeby się trzymały. A później, jak już była cała podłoga skręcona, to po prostu przystąpiłem do uzupełniania wszystkich wkrętów.
I teraz tu jeszcze szybki patent, pokażę Wam, jak dociąć tą ostatnią płytę przy ścianie, gdzie ściana jest krzywa. I teraz tak, płyta położona na poprzednią, także jeden do jeden leży na poprzedniej całej płycie. Kawałek od, od rzynku, który tam był ścięty, ołówek i rysujemy, szorując po wieńcu, ołówek zaraz za kawałkiem płyty i mamy dokładnie wyrysowaną krzywiznę ściany. Teraz wystarczy to użyć tylko wyżynarki, uciąć wzdłuż linii i płyta gotowa. Jeszcze szybkie porządki, aby przypadkiem nic nie podeszło pod płytę i żeby ładnie leżała jedna na drugiej. Także szybkie zamiatanie i można kłaść płytę. I zobaczcie, jak to wszystko ładnie pasuje, bez problemu. Za pierwszym razem i gotowe. Ustawienie i można kręcić. Tutaj też ważne, aby sobie na ścianie zaznaczyć, gdzie były łaty. Także każda łata była zaznaczona na ścianie, gdzie jest, tak aby przypadkiem znowu gdzieś nie przestrzelić się w bok.
Kolejny etap zamknięty, tak jak widać już wjechała cała podłoga zrobiona, płyty wykręcone i tak to się prezentuje. Dwie warstwy z mijankami poprzykręcane. To, co miało wystawać z podłogi, to już wystaje. Kanalizacja, woda, prądy. Tak to wygląda. Tutaj jest ta dylatacja, o której gdzieś tam wcześniej wspominałem, że tu będzie izolacja z wełny jako akustyka między lokalami i po każdej stronie będzie stała niezależna ścianka. Łaty, które podpierają podłogę, też są przecięte tak, żeby dźwięki z tej strony nie przenosiły się tak na drugą stronę. Tu jeszcze oddzieli to pionowa warstwa wełny i tak to wygląda. Słupy poobrabiane. Dobra, teraz biorę się zaraz za obrzucenie tego komina. To będzie trzeba pewnie na dwa trzy razy. Pierw obrzucę go z grubsza taką warstwą, jak tutaj sobie zacząłem, nie za grubą, rzadkim. Taki ala szpryc, żeby wszystko ładnie zarzucić.
A wtedy kolejne warstwy już do pełna. Także do narożników, do końca narożników musi być wytynkowany, powiedzmy, na ładnie, a później obrzucę go w miarę tak i pewnie przytrę, żeby był szczelny do samej góry. Ale tam już nie będzie musiał być ani jakiś tam pionów super płaszczyzn, tylko tyle, żeby go całego uszczelnić. <clears throat> Pewnie i tak te plamy będą przebijać, no ale to większość jest ponad sufitami będzie. Możliwe, że zostanie jeszcze ocieplony jakąś tam cienką warstwą, tak żeby był cieplejszy, żeby tak nie tracił temperatury. Wtedy też nie będzie się wykraplać wilgoć w nim tak mocno, jak będzie ocieplony. Także też to będzie na pewno na plus. Dobra, no i tak to wygląda. Etap skończony. Podłoga zamknięta, wszystko przykręcone i można działać dalej. Teraz normalnie już będzie tutaj można chodzić, jeździć rusztowaniem. Także w pierwszej kolejności jeszcze przygotuję sobie pas. <clears throat> Klejem trzeba zaciągnąć pod paroizolację, żeby się potem dokleić, żeby to nie był pustak. Bo ściany będą, no raczej na pewno będą klejone z płyt, więc ściany będą robione na końcu tynki. Dokładnie w ten sam sposób co u mnie. Więc teraz jeszcze zaciągnięcie takiego pasa, gdzie będzie potem doklejana paroizolacja, tam gdzie będzie kręcony profil obrysowy. Także miała się do czego trzymać. Także trzeba tutaj zaciągnąć tu, wiadomo, skosy mniej więcej tak będzie. Tu, tu. Wieniec również zaciągnąć klejem, tutaj ten kawałek, tak żeby paroizolacją się dokleić <clears throat> do wieńca, nie do takich porów, tylko do gładkiego podłoża. Czyli tu musi być wyklejone, tu. Cały obrys w koło, tak będą sufity tutaj, tu, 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 tu. Trzeba obsmarować yy, klejem. Klejem do siatki albo tą zaprawą do murowania cienkich spoin, ale pewnie klejem po prostu do zatapiania siatki. Na cienko tak, żeby było się do czego później kleić. I prawdopodobnie do zafugowania będą po prostu spoiny i większe ubytki. Tak, żeby później gdzieś tam nie dmuchało za płytami. <clears throat> Także to jeszcze trzeba będzie zrobić, ale to już będzie mogło być zrobione przed płytowaniem. Dobra, czyli etap podłogi skończony, tak to się prezentuje. No i zapraszam na kolejne filmy z tej realizacji oraz na inne. Myślę, że równie ciekawe. Na razie.